You aren't the Misthios I sent for. What do you want?
This is for you.
Give it here. Is this some kind of joke? This is a cast of someone's dick. What's this engraving? This is for your wife, Thelia, for when she starts to miss me. Tell me now, who sent this?
Boże święty. No to zaczynamy, widzę, odcinek z wysokiego C dosłownie, także nie wiem. Potem Alcibiadesa i...
Do you know a man named Theodoros?
Theodoros! He'll pay for this with his life. I'll destroy his men. I'll destroy his ship. He'll regret ever touching Thelia.
No ja, moi drodzy, tak w ogóle was witam w odcinku kolejnym serii Gramy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, to się dzieje w odcinku poprzednim, to już myślę, że przejdzie chyba do historii, ponieważ tyle co ja się napociłem, by w ogóle nie sczeznąć. W pierwszej kolejności to to jest... No tak, mam sobie to było jakieś słownictwo, żeby mi oddać to, jaki byłem zirytowany i zaangażowany w to, aby jednak nie dostać po łbie.
This area will be well defended.
Jeszcze jest Alcybiades! No ale jak to kolejny przeciwnik? Dobra. Tłuczemy ich. Tylko dwudzieste piąte poziomy są cztery niżej od nas. Ach, to by też w ogóle jest przywódca chyba lokalny. W związku z tym, no nie powiem, timing perfekcyjny, tak? Już tam jest ten dowódca, co, co tu się toczy w ogóle? Ale pojęcia nie mam. Dobra, podlecz się. I tu ich tłuczemy. Ten w ogóle sobie stoi, się modli. Życie jest piękne, prawda, Alcybiadesie? Ach, to... Tego jełopa już nie ma czym powiedzieć yy, mocniej. No nie, noż. Kuźwa, nie przeginajmy. No to babka mnie atakuje.
Dobra, chcesz się strzelać, nie ma problemu. Ja, ja bardzo chętnie, tak? Powiedzmy, że to może tak latać lewo, prawo, co? No chodź. Chyba dostanie, ale nie jestem pewien. Albo jednak nie.
Can't catch them. You know where to point that thing, yes?
Dobra, no teraz chyba już możemy to oddać, prawda? Aleksios, w górę, błagam cię, chłopie. O. Jak to jest ciężkie momentami, to naprawdę. To pogadajmy z Alcybiadesem.
I was just starting to miss you. I hope you delivered the, uh, package?
Vardas threatened to kill Theodoros when I told him. I also wasn't expecting the package to be, well, that.
It was a nice surprise, wasn't it? I can make another one for you too, if you'd like.
Another one? You...
It was mine, yes. It looked good, didn't it? I needed to get Theodoros out of the way, and now he will be. I impress myself sometimes.
Whatever you say.
Why don't we let our bodies do the talking? Surely you had thoughts of it as well when you saw the cast of me.
Here, before the gods.
Let's make an offering.
O Boże, litości, Alcybiades.
I'm not interested.
Oh, a shame. Aphrodite would have loved it. Maybe another time.
Znaczy, jak mówiłem, yy, nie mam zamiaru dobić yy, wątków yy, yy, homoseksualnych podczas moich serii na YouTubie, a to, że poprzednio weszliśmy do sypialni z Alcybiadesem, było spowodowane tym, że tam jeszcze były kobiety i mam tylko nadzieję, że rzeczywiście Aleksios zajął się jedną z koleżanek, a nie y, Alcybiadesem, tak? No to już mógł spaść. A, to jeszcze mamy miśka tak w ogóle, dobra. No to patrzcie, jaka szarża. I patrzcie, jakie piękne pudło. A to nie jego misie? Dobra. Z całą pewnością mu tego przetrwania nie ułatwię.
Także łapę miśka go pchamy. No i niech gościu się też sam napoci. Dlaczego przygody się działo w odcinku poprzednim? Mieliśmy ten questik Alcibiadesa właśnie. No i wykonanie go było niemalże niemożliwe, ale jakoś się uda, czy możliwe było, ale myślę, że to by jeszcze zajęło mi z... na spokojnie dwadzieścia minut, żeby utłuc kwiatka. A tak. Fakt, że dało się to prącie dzisiaj dostarczyć. To na pewno dość cielesne zlecenie. I właśnie pytanie, co myślicie o Alcibiadesie, bo tutaj, nie powiem, ja już w niego czasami zaczynam wątpić. No, chłopie, duchy. Dobra. Aleksio, czy się ktoś macie na lalkę latać? Chyba, że jedną jesteś, nie wiem. Hmm, tędy będzie chyba łatwiej. No zdychaj. Puchatek. Dobra, dostał w łeb w końcu. I w tym układzie, słuchajcie, lecimy dalej, to żeby to wszystko pozałatwione niemalże. Jeżeli chodzi o Korynt, widzę, tylko zostaje nam tak właściwie Dolina Pegaza. Bo tutaj wszystko jest już ogarnięte. A to jest Argolida. No dobra, do Pegaza w tym układzie lecimy. Ale może tu. I ze świątyni Apolla, ale przy okazji awans i to mnie bardzo kusi. W związku z tym, czemu nie? To myślę, że mi bardzo ułatwi walki, tak? Zwłaszcza, że tego nie muszę przepisywać za jakąś inną umiejętność. Po prostu to sobie biorę i, i lecimy, tak? Także jest to chyba w pełni korzystny układ, mam nadzieję. I jednak, nie powiem, jest to coś, o co ja bardzo chętnie jestem w stanie przystać, ponieważ jeżeli mamy pełną adrenalinę, to, je, to są dwa silne ataki i jeszcze podcięcie włócznią. A to jest dużo obrażeń. Jakby nie było i też dobre jest to, że to bazując na animacji łuku, no nie powinno móc być przerwane. I też jeżeli wszystko będzie ładnie wykonane, to obrażenia będą naprawdę zacne.
Dobrze, tymczasem swoją drogę, każdy w swoim kierunku i to myślę, że ta szybka podróż mnie trochę bardziej przybliży. Tymczasem tylko sto sześćdziesiąt metrów, no to jest też, umówmy się, tyle, tyle co nic. Jednakże, no dobrze, skorzystajmy z tego, że mamy trochę łatwiej, trochę z górki i no sam się przebiegnijmy. Dobra, no ten pytajnik już... O, fontanna. O, to musi chodzić. Musi być to miejsce. To mi się bardzo podoba to, że twórcy uznali, że wrzucą lokacje historyczne. To z tego co kojarzę, podobnie było bodajże w Origin, nie? Dajcie w komentarzu, znaczy tak po prostu już nie pamiętam. Bo trochę czasu od kontaktu mojego z Origin minęło dokładnie tyle, kiedy wstawiłem ostatni odcinek, czyli no sporo. Ale taka mechanika według mnie jest jak najbardziej korzystna. W związku z tym czemu by nie? Też przy okazji, słuchajcie, w odcinku kolejnym, moi drodzy, zajmiemy się jeszcze ostrakonami, ponieważ w tym chciałbym jednak zamknąć Korynt i udać się w dalszą drogę. Dokąd? Jeszcze nie wiem, ale z całą pewnością pod kątem fabuły chciałbym ruszyć. Tu w sumie jest coś na sto metrów. Dobra, to będzie raczej gotowe od razu, ale też nie powinno zająć specjalnie długo. Ach, kolejny zrujnowany Apollo, tak? Dobra, chyba wiadomo, co trzeba zrobić.
The watch will be vigilant here.
Dobra, tłuczemy go. I w końcu możemy sobie testować tą umiejętność. Jeszcze trutką dostał od swojego, pięknie. Dobra, wiem, że ma już otworzone. Także teraz ucieka, świetnie. Chociaż jeden na plus. Póki co. No. Ała. Okej, fajne combo. Może wombo combo. Jeszcze jakiś dzik się wmieszał. No i coś będzie na kolację potrawka z dzika.
Tylko pytanie jeszcze, czy kolacji dożyjemy. O to nie powiem, kocioklik jest yy, wręcz wyborny. No, atakaj go. Świetnie. I jazda. Może jakiś pieprzony łucznik jest. No. Halo, ale... Aleksio, są zmarnowałeś trochę tego ataku. Panie kolego, tak się nie robi. Dobra. Kapciem został. Może być. To może jeszcze flesza na oczki. I patrzcie, kolejny dzik, który się przypałętał jeszcze. To osobliwe. Na tyle dobrego, że tego dziada już nie ma. Dzik ruszył przy okazji na łucznika. Ale przy okazji na łucznika ja ruszyłem. W związku z tym, no chłop ma małe szanse. Bardzo małe. Dobra, dziecizna moja ucieka. Albo i nie. Zgadnijmy sobie więc to, co nam pozostało. I na znacznik pasowałoby ruszyć jednak, no. Aleksios. Ach, czasami reakcje Aleksiosa naprawdę mnie zabijają. No dobra. No proszę, obozik jeszcze. Kapitan zasoby i skarb. Da się zrobić. Bo to by chciał coś ze skrytobójca pociągnąć. Mhm. Jeszcze jakiś bęcwał idzie. Dobra, ale właśnie jego żywot dobiega końca. Więc tak, bierz się za jego plecy. R K. Zobaczmy, to będzie obrażenie na naszym maksymalnym combo. No tak, osiemdziesiąt procent niemalże. Może nawet dziewięćdziesiąt procent. Ja się nie może narzekać.
Jest bardzo dobrze. A już mnie stopią. No dobra, niech będzie. Jeden to jeszcze nie problem. A tu jesteś, cholero. Od zlecenia. O nie, nie, kolego. Nie ma opcji nawet. A teraz ty może. Jedna łombo kombo to jego rozwala, dobra. Warto wiedzieć. No. Kończ go.
Dodge your fast. Do you even know what end of your weapon to hold?
Świetnie. No myślę, że chyba wiem. G P jeden. To jest tak, pytanie, gdzie są surowce? Być może będą tutaj. Albo i niekoniecznie, dobra. Też jakiś jeden dziad został. Sobie niech se stoi. I on tu nie zawraca w niczym. Ale... Oho. Dobra, to jest, to jest to. I tak, najpierw to sobie zlutujemy. Dobra. A potem to pójdzie pod ogień. I słuchajcie, wydaje mi się, że właśnie kończyliśmy niemalże Korynt. Zostało tylko jedno miejsce do załatwienia. Więc ruszajmy tędy, za granicą tego obozu. I miejmy nadzieję, że jest jakaś wesoła jama zwierzęcia czy coś innego w tym stylu. Ponieważ na chwilę obecną ludzi mam coś, troszkę po dziurki w nosie. A może nawet i powyżej tego, tego poziomu. Także ruszajmy i w końcu mamy chwilę spokoju. Nie powiem, taka no dość zasłużona chwila spokoju, myślę, biorąc pod uwagę to, co się działo w paru odcinkach ostatnich, tak? Także prawdopodobnie w tym odcinku ruszymy jeszcze do e, Argolidy. No, obozowisko Medei. No dobra. O, tak, łowczyni skarb. Otwórz tą klatkę, zasrańcu. To pięknie otworzyliśmy, tak bardzo, że aż wcale, no aż do teraz.
No co? Nie ma łatwo. A, dobra. Czwórka. Aleksios, litości, chłopie. Naprawdę ten opóźniony refleks Aleksia zaczyna irytować. Tak bardzo mocno irytuje mi ten zapłon opóźniony. Do naszego Mistiosa. Lwy tu chyba nie wejdą, nie? Przynajmniej nie powinny. Chodź tu, Simba. O, headshoty kolejne, okej. Coś jakiś głaz jest. Chyba mamy trochę więcej strzał właśnie, zauważyłem. Chyba sześćdziesiąt dostępnych. To będzie bardzo przydatne. W sumie. A jej nie ma. Ich też nie ma, świetnie. Dobra, zgarnijmy sobie tu jeszcze znajdźkę. Ją mamy, czyli stosunkowo widoczne miejsce. I dobra, możemy chyba zająć się jeszcze naszym ekwipunkiem. Ustawić sobie lepsze rzeczy. Jest poziom dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty bierzemy. No to może sobie rozłożę między odcinkami, ale póki co skupmy się na upewnieniu się, że tu nie ma niczego lepszego. A jednak tutaj lepsze wyposażenie tak, to będzie naprawdę na wagę, na wagę złota dosłownie. Dobra, zadania. Ulepsz włócznie, to to nie. Po pierwsze nie szkodzić Argolida w końcu. Tylko jeszcze się upewnię, że tutaj niczego już nie mamy. No i nie ma. Ale w tym układzie pójdziemy od Afrodyty. To będzie najszybsze yy, miejsce. Też przy okazji najlepsze rozwiązanie mi się wydaje. Więc zasłużona szybka podróż. Opa.
I ruszamy w drogę za sekundkę. Myślę, że to będziemy na styk, ponieważ jednak te dwa odcinki, gdzie się dla was nagrałem, czyli poprzedni, gdzie walczyliśmy po to, żeby móc w ogóle paczkę donieść. I ten, no jednak mnie trochę wymęczyło. Ja też tylko przypomnę, że miałem pół godziny ciężkich walk również między odcinkami, po to, żeby w ogóle sobie na nowo zrobić tą lokację przed dwóch odcinków i ubić choćby jedną z najemników, tak? To też oczywiście swoje zrobiło i odpowiednio mnie też y, męczyło mimo wszystko. E, trochę żałuję, że póki co skalowanie obrażeń jest, jest jakie jest.
I don't want to be spotted here.
Ale no co mi zostaje, po prostu trzeba, wiecie, zacisnąć zęby i robić swoje, tak? To nie jest tak, że tego się nie da przejść, tego się nie da ogarnąć, bo to się da, tylko taka właśnie walka, mówię, z przeciwnikiem o cztery poziomy wyższym w tamtym momencie, czyli kwiatkiem przy moim poziomie dwudziestym dziewiątym, jego trzydziestym trzecim, no to dłuższą chwilę by jednak zajęła, tak? Już tutaj nie mówię o y, tym szalonym, który jest na poziomie czterdziestym siódmym, tak? Był y, on wyżej ode mnie o poziomów osiemnaście, obecnie o siedemnaście. W związku z tym, zanim będziemy z nim walczyć jak równy z równym, to jeszcze trochę czasu minie i te fale na terenie morza, właściwie dowolnego morza w okolicach Grecji, przy samej Grecji, no to trochę fal się jeszcze wytworzy. Podobno, że nie ma fal, jednak są fale. Że tak, słuchajcie, Argos powinno być już odkryte. Nie, jeszcze nie. W granicy jesteśmy. No dobra, jak będzie. O. Jest Argolida. Właśnie w tym momencie. Więc dobrze, słuchajcie. Pierwsze widoczki już mamy. Szczerze, to się za bardzo nie różni od tego, co do tej pory widzieliśmy. Ale tylko to przypomnę, to jest jeden z wyznawców Kosmosa. Tego będę chciał sobie utłuc, ale to już wszystko w odcinku kolejnym, w tym, moi drodzy. Zakończyliśmy Korynt, dotarliśmy do Argos, do Argolidy. Ja wam w tym momencie bardzo dziękuję za uwagę, gra dla was i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!